Pasożyty i demony. Nowe spojrzenie na rzeczywistość. Czy demoniczni ludzie, o których mówi Biblia, mogą być po prostu ludźmi, których umysły zostały przejęte przez wewnętrzne pasożyty? Czy pasożyty mogą być w jakiś sposób fizyczną manifestacją demonów, podobnie jak nasz mózg jest fizyczną manifestacją naszego umysłu? Jakkolwiek dziwacznie by to nie brzmiało, jeszcze dziwniejsze są wszystkie związki między pasożytami a demonami. Według Biblii demony mogą przejąć twoje ciało, użyć cię jako żywiciela, kontrolować twój umysł, zmienić twoje myśli, sprawić, że będziesz chory, odciągnąć cię od Boga, spowodować perwersyjne uzależnienia, sprawić, że znienawidzisz życie, wyssać twoją energię, sprawić, że będziesz chciał się zabić. To samo z pasożytami. A pasożyty żywią się martwym i umierającym ciałem. Rozkoszują się nim, rosną w nim, wylewają się na guzy nowotworowe, tkankę martwiczą i odpady metaboliczne. Pasożyty pożerają ciało życia, a następnie składają w nim jaja, co powoduje jego niekończący się cykl śmierci. Czy po pierwszym grzechu i po tym, jak Bóg wypędził Adama i Ewę z ogrodu Eden, demony pleśni, grzyby, pasożyty wkroczyły i zamieszkały w Adamie i Ewie, aby zacząć pożerać ich ciała i sprowadzać śmierć na świat? Czy demoniczna armia szatana rzeczywiście może w nas mieszkać? Czy to my jesteśmy gospodarzami? Jeśli Bóg jest światłością, wynika z tego jedynie, że pasożyty, grzyby, demony rozwijają się w ciemności i wchodzą w nas przez ciemność, którą decydujemy się połykać fizycznie, psychicznie i duchowo, więc w rzeczywistości zapraszamy demony do środka, żyjąc zgodnie z pragnieniami naszego ciała. Czy pasożyty ukrywają nasze lęki? Czy są one magazynami wszystkich naszych perwersyjnych myśli i uzależnień wywołanych przez demony? Demony, pasożyty biorą ludzi w niewolę, dopóki nie okażą skruchy i nie przestaną robić bożka ze swojego ciała. Wszystkie demony, pasożyty wszędzie pasują do siebie, ponieważ demony i pasożyty żywią się ciemnością, kłamstwem i śmiercią. Pasożyty mogą przejąć kontrolę nad twoim umysłem, tak jak demon, co oznacza, że miliony lub miliardy pojedynczych pasożytów mogą w jakiś sposób połączyć się w umysł roju, który działa jak pojedyncza świadomość.
Jest nawet możliwe, że pasożyty w jednej osobie mogą komunikować się lub angażować w coś w rodzaju quorum sensing, czyli miejsca, w którym miliony członków kolonii drobnoustrojów koordynują się, tworząc inteligentną sieć współpracy. To jak Bluetooth, aka dzielenie się informacjami za pośrednictwem częstotliwości i wykorzystywane dla korzyści przetrwania kolektywnej grupy. Prawda jest taka, że twoje dewiacyjne myśli mogą nawet nie być twoimi własnymi lub nie do końca twoimi. Pasożyty i zarodniki grzybów dyktują ludziom, co mają jeść, co mówić, co oglądać, a potem po wykonaniu rozkazów pasożyty po prostu się śmieją i ładują nas kolejnymi jajami i więcej toksycznych odpadów. A kult śmierci uzależnił prawie wszystkich od cukru, ponieważ cukier karmi kandidę i pasożyty, które kończą w pniu mózgu. Pasożyty te mogą zmieniać myśli ludzi, sprawiać, że są źli i mają urojenia. Czy pień mózgu przeciętnego pedofila miliardera może być domem dużej kolonii pasożytów, która jest również podziurawiona plagą miliardów jaj pasożytów? Ich mózgi mogą być dosłownym domem demonów, które wykorzystują ich złe metody jako źródło energii. Czy zauważyłeś kiedyś, jak łatwo jest sprawić, by płatki śniegu w społeczeństwie zwariowały? A wielu z tych ludzi wydaje się mieć myśli samobójcze. A to dlatego, że dręczą ich demony. Często nie potrafią nawet odróżnić dobra od zła. Większość ateistów, humanistów nienawidzi myśli o życiu wiecznym, a to dlatego, że nienawidzą samych siebie i nienawidzą życia w ogóle. Ale czy to złudzenie może być spowodowane nagromadzeniem nadmiaru cukru, metali ciężkich odpadów krążących w ich systemie, co sprawia, że ich grzyby, demony, pasożyty rozmnażają się i wpadają w szał? Tworzy to rodzaj mentalnej chmury, która zaciemnia prawdę i powoduje, że ludzie stają się samobójcami. Pamiętasz, jak w Biblii świnie natychmiast popełniły samobójstwo po tym, jak Jezus pozwolił, by wrzucono w nie demony człowieka? Demony istniały przed założeniem świata, ale potem wypadły z łaski, gdy zdecydowały się odwrócić od Boga i podążać za śmiercią. Tłum zwolenników śmierci podąża za nimi w kolejce i uwielbia abortować swoje dzieci, eutanazję seniorów, rozpylać pestycydy na naszych uprawach, plus powszechne stosowanie glifosatu, co również sprzyja pasożytom i gromadzeniu się ich odpadów metabolicznych. Przestępcy nasycili wszystkich toksycznością, co podsyca w nas szał pasożytów demonów i stwarza warunki, aby opętały naszą świadomość i przyspieszyły duchową degenerację ludzkości.
Podsumowując, czy jest możliwe, że przerzutowe kolonie pasożytów i zarodników grzybów służą demonom ciemności jako rodzaj złego rusztowania architektury, która propaguje śmierć fizyczną, psychiczną i duchową? Biblia mówi, że najlepszym sposobem leczenia demonów jest modlitwa i post. Modląc się, Jezus odpędza demony. Demony drżą na imię Jezusa i uciekają na szept Jego imienia.